A powiedzcie mi trochę o swoich zainteresowaniach, pasjach.
W wolnym czasie, jak jest, to lubimy się czasem przebrać w średniowieczne ciuchy i razem ze znajomymi wyskoczyć na jakiś średniowieczny turniej.
No dobra, to jest niezła akcja.
Naszą ulubioną dyscypliną historyczną jest biesiadnictwo. Zatem rozbijamy obozy, wyciągamy bigos i smalec i biesiadujemy.
Dla mnie to jest tam taka zabawa. Mnie tam historia nawet w szkole to tak średnio interesowała, ale tutaj Marta, tam pojechałem raz, Marta, tak mi się spodobało. Najbardziej, bo są ludzie, oni też nie są żadnymi nudziarzami, lubią właśnie się pobawić, pogadać.
Potańczyć, wypić. Ludzie do tańca i do różańca.
No, pojechałem raz z nimi, pojechałem drugi raz.
Aha.
Wtedy mnie tam poprzebierali, dali mi zbroję.
No jak ty się czułeś w ogóle tak?
Na początku tak dziwnie, a potem to już tak całkiem inaczej.
Jak już w inscenizacji Stasaka w hełm dostał, to już mu przeszło. <laughs>
Naprawdę? Tam się takie rzeczy dzieją?
No, w walkach w Bohurcie. Jeszcze miałem taki hełm za duży, to trochę mi spadał i nie widziałem do końca, musiałem tak głowę <laughs> podnosić.
Faktycznie Janusz ma coś takiego w urodzie nie dzisiejszego. Jak patrzę na niego, to ja potrafię sobie wyobrazić, jak on w tych kostiumach wygląda. Naprawdę.
Na pewno jest jakiś taki dreszczyk adrenaliny, jak się wychodzi do tej walki, że tak inaczej jest więcej ludzi w tłumie. Do końca nikt nie wiadomo, kogo nawala.
No po prostu czad. Rzadko się zdarza, żeby para miała wspólną pasję, a jeszcze tak odjechaną, inną, niestandardową. No po prostu jestem pod ogromnym wrażeniem.